Tak? O co chodzi?
A po cóż bym Wiedźmina wołał? Żeby o wieści z książęcego dworu rozpytać? Mam problem z potworem.
A, to ty wystawiłeś zlecenie. No słucham, mów, o co chodzi.
Wpierw, proszę waszmości, ustalimy pewne zasady. Nie przypominam sobie, żebyśmy przechodzili na ty. I z racji ogromnej różnicy stanów między nami, raczej do tego nie dojdzie. Dlatego oczekuję, że będzie mnie waszmość tytułował Monsieur de Bourbeau.
Niech będzie, panie Messie de Burbo.
Akcent kładzie się na ostatnią sylabę. Bourbeau.
Mhm. Położę akcent gdzie indziej. Mówcie, Messie, w czym rzecz, bo zaraz się rozmyślę.
Ech, Nordlingowie i ich maniery. Dobrze, miejmy to szybko za sobą. Coś zalęgło się w mojej winnicy.
Aha. Znaczy, będę musiał przygotować olej przeciw cosiom.
Słucham?
Potrzebuję więcej informacji. Gdzie to coś widziano? Czy są świadkowie? Ciała do obejrzenia.
W tym rzecz, proszę waszmości, że nikt tego potwora nie widział. Słyszymy go tylko, takie jakby chroboty i piski. Ciał też nie ma. Ludzie znikają bez śladu.
W takim razie skąd dochodzą te dziwne dźwięki?
No, zewsząd. Ale najwyraźniej słychać je w piwniczce na wino.
Znaczy potwór ma pewnie siedlisko gdzieś pod ziemią. Co? A kiedy są najgłośniejsze?
W nocy. Dokładnie tak jak przed laty, gdy waliły się budynki. Wtedy też zajmował się tym fachowiec, ale słuch o nim zaginął.
A tak konkretniej, kto dokładnie zginął, jeśli można spytać?
Yy, ostatnio jakiś parobek, zdaje się.
Czy pomimo ogromnej różnicy stanu, jaka was dzieli, zapamiętaliście może jego imię, messie?
Nie. Musicie porozmawiać z moją żoną. Ona żyje z plebsem w lepszej komitywie. Nie ma jej teraz, bo pojechała z wizytą do matki, ale wkrótce wróci. Starczy już tych pytań. Proszę powiedzieć wprost, bez kręcenia. Bierzecie to zlecenie, czy nie?
To zależy od tego, na jaką nagrodę mogę liczyć.
Hmm. No, niech stracę. Zgoda.
Przyjmuję zlecenie. Najpierw się tu rozejrzę, a potem chciałbym porozmawiać z panią de Bourbeau.
Dobrze, dam znać, jak tylko wróci. A tymczasem... O, klucz do piwnicy. Tylko proszę nie dotykać beczek z winem.
Podobno dzieci przynosi bocian.
U!
Cisza. Potwór chyba rzeczywiście jest lunarny. Trzeba poczekać do nocy. No dobrze. Rozejrzyjmy się. Szczury. One raczej nie porywają parobków. Co do jasnej? Tunel? Hmm. Od razu lepiej. Kikimory? Głęboki ten tunel.
Dam radę przebić się na drugą stronę. Zaraza. Ucieka. Pokaż, co umiesz. Zaraza. Z tych jaj lada moment mogą się wykluć młode. To nie robota Kikimor. Te korytarze wykopało coś znacznie większego. Coś o grubych, szerokich pazurach. Rozbite jaja Kikimor. Coś się nimi żywi. Co to za szum? Podziemny strumień? Hmm. Potwór, którego szukam, żyje pod ziemią. Kopie tunele, żywi się kikimorami. I jest to było ostatnie. Bardzo duży. Robi się coraz ciekawiej.
Bogowie!
Co to ma znaczyć? Płacę za zabicie potwora, a nie demolowanie majątku!
Ten majątek sam się sypie. To przez tunele. Jak ich szybko nie wypełnicie, budynek się zawali.
Tunele? Ale skąd tam się wzięły tunele?
Wykopało je jakieś duże stworzenie. A przy okazji w tunelach zabiłem trochę kikimor i zniszczyłem ich jaja. Ta przysługa nie będzie pana kosztowała wiele.
Ja jaki kimor? Tak, oczywiście, pochwalam. Rzecz jasna, zapłata się należy.
<clears throat> Pani de Bourbeau, jak mniemam. Podobno wie pani coś o zaginionym parobku.
O Jean-Lucu? Tak. Poszliśmy doglądać tegorocznych sadzonek, co się podgryzało. I wtedy usłyszeliśmy takie dziwne dźwięki. Jean-Luc poszedł sprawdzić, co to. I już nie wrócił.
Gdzie dokładnie widziała pani Jean-Luca po raz ostatni?
Na, na polach, na północ, stąd pod lasem.
A tam są jakieś nowe sadzonki? Wydawało mi się, że wszystkie poszły na południowe zbocze.
Prawie wszystkie, kochanie. Te, co zostały, kazałam posadzić właśnie tam, przy zagajniku.
Mogłaby pani opisać, jak wyglądał ten Jean-Luc?
Wysoki, dobrze zbudowany, czarne włosy.
Kochanie, skup się. Każdy chłop jest dobrze zbudowany, bo w polu robi. Chodzi o znamiona, cechy charakterystyczne.
Hmm, nie, ale nosił na szyi wisiorek srebrny.
Srebrna biżuteria? U parobka?
To był prezent, zdaje się, tak, tak mi przynajmniej mówił.
Hmm, to mi powinno wystarczyć.
No to na co czekacie? Do dzieła! Robota czeka!
Chyba przez tę walkę z wampirami taki się zrobił.
Chleb jest bardzo czerstwy. Leżał tu dość długo. W tym miejscu rozłożony był koc. Ślady stóp. Dwoje ludzi. Ślady rozdzielają się. W tym miejscu kobieta zawróciła, a mężczyzna szedł dalej. Duże, głębokie ślady. Połamane drzewa? Jakby coś się przez nie przetoczyło. Czyli to Szarlej. Tylko one kopią korytarze i poruszają się w taki sposób. Trop prowadzi do jaskini. Szarlej jest gdzieś blisko. To musi być legowisko Szarleja. Przywlókł tu ciała ofiar. Niektóre są jeszcze świeże. Trzeba uwarzyć przynętę. Będę potrzebował krwi którejś z niedawnych ofiar i rosnących tu grzybów. Świeże zwłoki. To musi być Jean-Luc. Zmiażdżone żebra, pęknięta czaszka. Robota Szarleja częściowo nadjedzone.
Mocno nadgniłe częściowo.
Leżą tu już jakiś czas.
Trzeba to wylać w leżu, gdzieś blisko ciągów powietrza, żeby zapach rozszedł się po całej jaskini. O, co za smród. Szarlej będzie tu lada moment. No dalej. Pokaż pazury. Kończmy.
Teraz tylko urżnąć łeb i zgłosić się po nagrodę. Pokaż, co umiesz. Dalej, Płotka, dalej!
Niebywałe.
Mur ma być...
Monsieur de Bourbon, możemy porozmawiać?
Obyś przynosił dobre...
Pozbyłem się potwora, który sprawiał wam kłopoty. To był Szarlej.
Na bogów! Szarlej! A, a cóż to takiego?
Hmm. To coś jak krzyżówka kreta i stonogi. Tylko wielkości szopy.
A... Aha. No, mości Wiedźminie, nie robicie dobrego pierwszego wrażenia, ale spisaliście się, muszę przyznać. Proszę, wasza nagroda.
Jeśli chodzi o Jean-Luca, przykro mi, ale nie żyje.
Kto? A, ten. Niewielka strata. Zaraz znajdę kogoś.
Racja. W końcu jakby nie patrzeć, to jakiś chłop, a nie monsieur de coś tam. Żegnam.
Ponoć I dlatego wszystko się zawaliło.
Rzeczywiście, bydle musiał wielki.